Cześć. Niech was Bóg błogosławi, Sosnowiec. Każde twoje posłanie jest łatwe do zrozumienia, Panie. Napisane jest prostym językiem. Styl pompatyczny męczy mnie. Naucz się być pokorną, prostą, skromną jak ja. Wasulo, jeśli chcesz, abym ja był twoim ojcem, będę cię traktował jako moje dziecko. Jeśli życzysz sobie, abym był twoim małżonkiem, będę cię traktował jak małżonkę. Jeśli będziesz się buntować przeciwko mnie, potraktuję cię jak sędzia. Jestem twoim odkupicielem. Czcij mnie ponad wszystko i ponad wszystkie rzeczy. Nie zapieraj się mnie nigdy, przychodź często mnie pić i spożywać. Znajduję rozkosz w Tobie.